Zacząłem działalność deweloperską ponad dwadzieścia lat temu. Deweloperka okazała się najbardziej spójną z moim charakterem, z moją wiedzą, dziedziną i do tej branży zaprosił mnie wspólnik. Brakowało mu partnera zarówno w biznesie, jak i partnera finansowego. Były to trudne początki, ryzykowne. Udało nam się przekonać ileś osób, żeby nam zaufały i że wybudujemy dla nich mieszkania. Znaleźliśmy klientów. Nie była to łatwa droga, ale udało nam się zakończyć tą inwestycję ku zadowoleniu wszystkich. Zaczęliśmy od bardzo prestiżowych realizacji, to jest Wola Justowska, Śródmieście czy Centrum Krakowa. Udało nam się zrealizować w tym regionie ponad trzydzieści realizacji, pozostałe w Zakopanem. Moje pierwsze spotkanie z grupą było bardzo zabawne, ponieważ zaprosiła mnie koleżanka nieznosząca sprzeciwu. Masz przyjść o szóstej trzydzieści i będzie spotkanie biznesmenów. Oczywiście pojawiłem się o szóstej trzydzieści, byłem bardzo zdziwiony, że pojawiło się jeszcze czterdzieści innych osób, które mają zamiar rozmawiać o biznesie. Ale pierwsze wrażenie było bardzo dobre, dlatego że niesamowita atmosfera była. Od razu się dało czuć jakieś przyjazne nastawienie wszystkich członków do siebie, chęć współpracy, chęć podzielenia się swoimi doświadczeniami. To było miłe zaskoczenie i ono mi pozwoliło bardzo miękko wejść w B N I. Nie pojawiłem się tylko i wyłącznie na początku z chęci otrzymania nowych zleceń. Pojawiłem się oczywiście na początku z ciekawości i pojawiłem się dlatego, że czułem się troszkę samotny jako biznesmen, jako, jako przedsiębiorca. My mamy dosyć rzadko okazję jako przedsiębiorcy spotykać się z innymi przedsiębiorcami, którzy nam mogą pomóc. Na ogół spotykamy się z konkurentami, z kontrahentami, z wykonawcami, podwykonawcami i to nie są osoby, z którymi nawiązujemy jakieś takie bardzo silne relacje, a już absolutnie nie są to osoby, gdzie możemy liczyć na jakąś pomoc, radę, podzielenie się swoimi wyzwaniami, przemyśleniami i tak dalej. Ja używam B N I do tego, żeby jednak zaimplementować jakieś inwestycje. Zapraszam moich kolegów z B N I do wspólnych inwestycji. Na każdym spotkaniu staram się przedstawić taką ideę, że wystarczy, że będzie jakaś nieruchomość, która może być podstawą biznesu i wtedy wszyscy będziemy mieć pracę, i marketingowcy, i prawnicy, i księgowi, i osoby, które wykańczają. Deweloperka łączy po prostu bardzo, bardzo wiele branż. Udało nam się przygotować trzy inwestycje tylko w ramach jednej grupy. W jednym przypadku był tam właściciel nieruchomości, w drugim przypadku był ktoś, kto miał kapitał i powiedział, że kupi nieruchomość, nie ma problemu, a w trzecim przypadku okazało się, że w rodzinie osoby, która jest B N I, jest grunt, który można wykorzystać do tej działalności. W grupie był architekt, który wszystkie te trzy projekty mógł przygotować. W grupie była osoba odpowiedzialna za finanse, w związku z tym mogła zorganizować to finansowanie tego przedsięwzięcia, tak? I, I w grupie były osoby, które zajmowały się księgowością i oczywiście obsługą prawną. I w ten sposób, jakby nie patrząc się na otoczenie, nie szukając rekomendacji, udało nam się przygotować Trzy inwestycje, z tego dwie już zostały zrealizowane. To jest kwota ponad dwunastu milionów złotych. Jestem już w B N I sześć lat. W moim otoczeniu przewinęło się wiele, wiele osób. Kilku z nich zostało moimi partnerami w biznesie, czy wręcz wspólnikami, tak jak wcześniej mówiłem. Kilka rekomendacji w miesiącu udaje mi się przekazać członkom B N I. Każda inwestycja deweloperska, którą rozpoczynam, jest, czy może być źródłem bardzo dobrych rekomendacji. Są to duże kwoty, tak, które są z tym związane. Także sądzę, że rekomendacje, y, które, które przekazałem, opiewają co najmniej na kwotę kilku milionów złotych. Dla mnie chyba to już powoli jest styl życia. Teraz jakbym tak miał z dnia na dzień opuścić B N I, nie bardzo sobie wyobrażam, jak nawiązywać w łatwy sposób kontakty z innymi przedsiębiorcami.